Projektanta stadionu żużlowego zaprzestania naruszenia dóbr osobistych, a straty wizerunkowe szacuje na 3 miliony złotych. Projekt dotyczył inwestycji, która miała być realizowana przy ulicy Krochmalnej. Miasto zrezygnowało z tej lokalizacji i zapowiada gruntowną modernizację obecnego obiektu.
Nie możemy pozwolić na to, by dobre imię naszego miasta było podważane, argumentuje Tomasz Fulara, zastępca prezydenta Lublina, dementując sugestię, jakoby pomysł z budową nowego obiektu w nowej lokalizacji był jedynie obietnicą przedwyborczą i nigdy nie miał być zrealizowany.
Z ust projektanta padło wiele nieprawdziwych informacji. Chcemy to wyjaśnić. Chcemy zadbać o dobre imię miasta, a tym samym wezwaliśmy projektanta do naprawienia szkody, a jeżeli nie, to będziemy sobie rościli 3 milionów złotych odszkodowania właśnie jakby broniąc dobrego imienia miasta.
W październiku 2024 roku lubelski ratusz nałożył na konsorcjum karę za niedotrzymanie terminu wykonania umowy w wysokości 206 tysięcy złotych. W grudniu 2024 roku kolejną w wysokości 88 tysięcy. Jednocześnie apelowano o wywiązanie się z warunków umowy, jednak bezskutecznie. Ostatecznie w kwietniu tego roku rozwiązano umowę i powrócono do pomysłu modernizacji stadionu, na którym obecnie odbywają się zmagania żużlowców.
Chcemy jak najszybciej przystąpić do modernizacji stadionu przy Alejach Zygmuntowskich. Mam nadzieję, że wszyscy niedługo zobaczą zmiany w tym miejscu od dłuższego czasu, czy w momencie, kiedy okazało się, że projektant nie jest w stanie się jakby wywiązać z umowy, przystąpiliśmy do działań związanych z modernizacją stadionu przy Alejach Zygmuntowskich.
Projektant ma 14 dni na spełnienie żądań lubelskiego ratusza. Jeśli nie dopełni tego terminu, przedstawiciele miasta zapowiadają podjęcie kroków prawnych.